Jedną ciekawą rzecz wam mogę powiedzieć. Grałem sobie przed chwilą w FIFA z moim tatą i zastanawiałem się, dlaczego do cholery czasami wibruje mi pad. Okazuje się, że gdy Syndicate był włączony w tle,
Detected. Rear control system has been breached by counterforces.
wszedłem jakoś do tego kibla używając pada, wystrzelałem calutką amunicję i po prostu gra była kontrolowana przez pada, mimo iż była w pasku.
Locate and eliminate.
No ale cóż, nieważne. Z tej strony Tivolda to jest kolejny odcinek Syndicate. Dajcie mi włączyć stoper. I jedziemy. Naszym obecnym celem jest wyeliminowanie sił tych, z którymi walczymy od samego początku. No i idziemy. Tararara, coś tutaj, jakieś gazy ostre się są rozpylone, ale my mamy to gdzieś. Masz, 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 masz. Okej. A, trololo, cześć. Co jest? A schował się. Bum szakalaka. Dobra, rozwaleni. Dart overlay, naprawdę przydatna funkcja. Co jest? O kurwości, to będzie dobre miejsce na suicide'a. Aha, wieżyczka ich rozjebała. A, to też dobra opcja. Dzięki, wieżyczko. Co prawda chciałem suicide'a zrobić tak lansiarsko, ale cóż. Każdy sposób dobry, nie? Byleby skuteczny. Mamy jakieś dane.
Local systems offline. Remote lockdown is in effect.
Minigun! Ło, w dupsko. Tutaj będę... Haha, sweet. Co się tutaj dzieje? O, może być ciekawe. Mogę tym celować? Mogę rozkręcić jak Team Fortress. Come on, bitches! I'm ready for ya!
Disable external control source for system access.
Mam nieskończoność amunicji. No to ciekawe. No rozpierdolcie. Ho, ho! To jest coś. Gdzie są przeciwnicy? Chłe, chłe. Ciśniemy na górę. Disablować to gówno. Hej! Lol. Już ich nie ma. Dobrze idę? W miarę dobrze idę.
Remote control system detected. Divert power to disable lockdown protocol.
Deactivate this shit. Oh yeah.
Control source disabled.
Ilu teraz będzie tu przeciwników?
Train is operational.
Yeah, pociąg jest już operation. O kurwa, ktoś tu z minigunem pewnie będzie w takim razie. Reactivate train and reach main controls. Gdzie? Tam. Nie ma sprawy. Przeciwnicy. Suicide'a tam jebnąłem. Yo! Cholera!
No, come on. Całkiem przyjemny rozpierdol. Gdzie jeszcze ktoś jest? Czuję was. Czuję wasz odór. Chodźcie tu, kolego. Trololo. Chyba umarł. Dużo wam to dało. Dużo wam to dało.
Subsystems online, but countermeasures are still active.
Activate. Ah, still active.
Calculating alternative route to main system control.
Jestem na dachu. Siedzę na koniu, no. Jebło. No to jedziemy. Uuu. Ło, shit. Breaching, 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 sukces. Breaching, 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 sukces. Jeszcze coś strzela? Nie. Aha, to są moje osłonki, mogę sobie robić. Rozumiem, że mogę je rozdupcyć albo mogę je zhakować. Wow. Dobra. Gdzie są kolejne? Już lecą. Skurwysyny. Hakuj, hakuj, hakuj. Ajajaj. A to są ludzie. Na takich latających jebaczach. Latające jebacze. Ja to mam najlepsze nazwę na wszystko. <laughs> Po co komu hakowanie mózgu, jak mam miniguna? Taka prawda. Minigun rozwiąże wiele problemów. I to szybciej i efektywniej. Chodzę. Dobra. Zaraz będę na samym przedzie. Już to koledzy pewnie przylecą kolejni. Jestem na was gotowy. A nie, jednak nie ma. Okej, spoko.
Incoming Aspari gunship detected.
What? Shit, będzie z boku pewnie. Eliminate the gunship. To chyba się schowam. O kurwa. Hakuj, hakuj. No, nadupcaj. Wow. Zhakowałbym coś. Albo rozwalił. Hoa! Jeszcze ktoś tu jest? Czy wszyscy padli? Aha, muszę bronić tego pociągu, dobrze rozumiem? Fajnie, że mam nieskończoność amunicji. Zapomniałem, że mogę darta używać przecież teraz. Do.
Come on. Leci. Kurwy syn. Aha, muszę je pohakować wszystkie. Co to miało być? A! Rozjebane, a tu jeszcze te jebacze są. Kij, walcie się na ryj, dostaniecie z minigana. Kurde, kurde. Wow. Sporo ich tu. Aha, ja nie kucałem. Dlatego. Jebacze na razie się nie wbijają się. Kucam ten, teraz te przylecą. Gówna, żeby drillować. Będę musiał pohakować wszystkie, jak leci. Chyba że tamten będzie znowu chciał ze mną walczyć. Nie, będzie chyba strzelał tym gównem, tak? Chyba że go rozwalę. Dam radę? O, była dobra opcja. Ale chyba nie. Strzela. Dobra, padły. Czemu go nie rozwaliłem? O nie! Cholerstwo. O, strzela w nich, to dobrze. Trololo. Obracam ich przeciwko ich samym, ich ludziom. Dobra opcja. Nie jest ten breaching zbyt wygodny, ale już kij z tym. Cholera. Muszę znowu tą wieżyczkę zhakować. Się uwolniła! Haha! Haha! Frajerzy. Breaching. Spoko loko. Wow. A ja myślałem, że znowu jakiś tunel. Znowu ten podniebny jebacz będzie. Leci. Mogę go chyba rozdupcyć. Patrzcie, on się tam już pali. Widzicie? A postrzelam. Co mi szkodzi? Yeah! Giń, szmato. Wytrzymały skurwiel. Dobra, czas hakowania nadszedł. No a hakuj.
Ojej. Jebło. Cholerstwo. Breaching. Dobra. No, strzelaj. Dziękuję. Ojej. Jebią mi się przyciski momentami. Ja chcę tamtą wieżyczkę zhakować. Ona jest najprzydatniejsza. O, teraz. Fuck yeah. Nadurwiamy. Yeah. Chyba ich steczka rozjebałem. Giń, cholera. Nie pykło. Dobra, teraz ten jebacz podniebny przyleci już po nim, bo się zdenerwowałem. Leci, skurwysyn. Hitmarker jest, jest zabawa. Rozwalę go czy nie? O! Już nie zdążyłem. A, o Jezu! Jak mnie biją. Ubiegł. Na dupce Michasz po prostu się kurzy. Hakuj, że to, hakuj to gówno, proszę. Nie to. Bo się za często przylepia do tych coverów, to jest wkurzające. Dam radę to zhakować? Cholerstwo jebane. O! A ja mam to też rozwalać, cholera. Tam mi życie się tego gówna pokazuje z boku. O! Rozdupcone, zaraz będzie. Jest! Padło! Chryste, panie. Yeah! Dobra, zapomniałem. Ja w ogóle do tego nie strzelałem, jak to leciało obok.
Sending coordinates to Eurocorp extraction team.
Dlatego mnie tak tutaj rozdupcali. Uploading coordinates. Fuck yeah. You are in my way. Oh yeah. Czy to już koniec misji? Taka mini misja?
O, króciutka misyjka. Milestone 5. Dobra, nie chcę mi się tego oglądać. Ładuj, ładuj się, ładuj, ładuj. Ładuj się, ładuj. No proszę. O. Rozpocznijmy sobie kolejną misję i skończymy ten odcinek, bo za chwilę stream.
Welcome back, Agent Miles.
O, jestem w tym.
CEO Jack Denham is waiting.
New York. Chociaż może przejdziemy tutaj kawałek, pogadamy z ludźmi. Eurocorp. Jezu, te miasteczka. Kurwa mać, jakie wysokie budynki.
R&D department. Have a nice day.
Have nice day. Co tam, laska? Czego chcesz, skurwysynu? O! Nie dało mi go uderzyć.
Keep it under wraps and get me the data as soon as you have it. All right? Kilo, thanks for coming. Walk with me.
No i się teraz przejdziemy.
Outstanding work at Aspari. The thing with Drall was a shock. I should have seen that coming. She's been sharing information with Chang for some time. Now, with him out of the picture and the files wiped, we've regained some of the initiative. But we're still vulnerable.
Could you sign this, Jack?
Next time, make an appointment. I don't like surprises. The market is at a critical juncture, and war is brewing between the corporations. Cayman Global's been thumping their chest with this Panama Canal thing, and developments in chip technology are at the front line of the war. There's an obvious risk that Drall is going to defect. Now, we can't allow that to happen, but at the same time, she's too valuable an asset to terminate. Sam.
Jack.
Still waiting for the numbers you promised. Something you're not telling me?
Sorry, I should have something by the end of the day.
Good man. Which brings us to the problem at hand. Look at her. Best biotech mind of a generation. Such a shame. Follow me. Go ahead. Start the procedure.
A. Jaki procedure? Co? Odkazi nas?
Now remember, this is all confidential. Let's keep her guessing.
Co się dzieje? I dlaczego?
Lily, thank God, if anyone can fix him up, it's you.
We do science here, Jack, not miracles.
Data transfer. <laughs>
Nothing's more important than my people. Merritt's been one of the most loyal. Let's get him back to work as soon as possible.
The chip was severely damaged, but the neural connections look healthy. We should be able to get something else in there.
Excellent, Calico.
I'm not so sure. The new chips are much more powerful, and these connections are old.
Seizure!
I was afraid of that. Kilo, hold him still.
A, już idę! Biedny gość z niego. Kurde, tak go dopadł.
Shit! We're losing time. There!
O! Pulp Fiction style! Chryste, panie, krwawi. Co to, eutanazja?
Trace memory convulsions from debugging. It'll damp out. But no more upgrades for him.
What did you do to me?
How are you feeling?
Like somebody stabbed me in the damn chest.
Yeah, he's good to go, Jack. As good as he's gonna be.
Thank you, Lily.
Uuu. O, świetnie.
Let's get moving.
Co, już idziemy na akcję? No, adrenalinka w serducho, a to już jedziemy walczyć. O, zobaczmy, co to za broń. The fuck? A, miotacz ognia. Sprytne. Chociaż to stara technologia.
Listen, Kilo. I'm going to put together a package to convince Dr. Drall to stay with us, but in the meantime, we need to keep an eye on her, make sure she doesn't suddenly decide to try her luck out west. So you and Merritt will be on surveillance duty for a few days.
Guess I'll go brief the setup team.
Above all, Kilo, keep Lily out of hostile hands, whatever that entails.
No okej, super, co teraz?
Receiving NeuroCorp upgrade protocol.
Upgrade. Wow, Persuade. Czyli ta opcja, żeby walczył za nas i nadupcał swoich przyjaciół. Znaczy przyjaciół, bardziej tam kumpli, nie? Gdzie ja mam iść? Do windy. Tak?
I have a lot of confidence in you, Kilo. Once this unfortunate business has been taken care of, we're going to have a little chat about your future. And from where I'm standing, it looks bright. Very bright.
Very bright. Lecimy gdzieś, na misję pewnie. To był taki bardziej pewnie przerywnik. No, racja, racja. Return to start. Oh yeah!
Dark Space Tactical Simulation initiated.
O, ładnie.
Activating performance tests for Dart 6 Persuade application. This application forces a human chip carrier to fight on your side for a limited time.
Nice.
Enter the practice area to begin test.
No problem, bitch.
Starting test. Activating Persuade application.
Fajne te treningi. Na kim by to aktywować? Aha, tylko na tym mogę, co? Bum, bum, bum. Ładnie. Teraz samego siebie. Ła, sweet.
If all enemies are eliminated before the persuasion effect runs out, the target will commit suicide. Practice area complete. Enter the challenge area to test the full potential of the Persuade application.
Powiem wam, to jest naprawdę przerażająca perspektywa przyszłości. Wyobraźcie sobie, że idziecie sobie ulicą, nagle takie
This challenge combines the use of firearms and the Persuade application.
i nie możecie nic zrobić, jak zabić po prostu wszystkich, których znacie. Znaczy wszystkich, którzy są obok was, nie? What the fuck?
Starting challenge.
Gdzie ci przeciwnicy?
You must protect the courier as he moves between safe zones through the scenario.
O, zajebisty trening.
It is vital to eliminate threats and draw fire from the courier. Your ammunition will be limited.
Mam 6 pocisków.
Breach the safe zone marker to start the scenario.
Spoko. Aktywuj kuriera.
Breach the safe zone marker to continue.
Aha, jeszcze raz, co? Kogo by tu najlepiej było sperswadować? Sperswadować. Chyba tamtego ziomka, co? Boom. A z tamtym co?
Perfect performance. Courier survived with good health. Well done.
No i jest.
Exit the simulation.
Exit the simulation. Boom. Spoko. Będę czasem używał, czasem nie. Zobaczymy. Jak najbardziej mi się na razie... A wszystkie mi się podobają. Zajebiste to są opcje. Szkoda, że niestety to już są wszystkie opcje takich mocy. A i tak gra się całkiem sweetaśnie. Dobra, zobaczmy, co się stanie i skończymy epa.
Wkurwia mnie w grach, jak nasza postać jest niema. Czyli wiecie, to jest taki typ bohatera, który nigdy nic nie mówi. Czy to w RPG-ach jest to zastąpione tekstami, czy po prostu w strzelankach nic nie mówi. To zawsze mnie to wkurza. Tak samo jak na przykład w Kingdoms of Amalur wybierało się teksty, ale po prostu nikogo nie było słychać. Znaczy nie było naszej postaci słychać, sorry. Czemu? Why you so lazy, game developers?
We're coming up on the drop kilo. Scanning for Agent Merritt's location.
No gdzie jest Merit? No gdzie jest Merit? Dobra, wychodzimy z dropshipa. Wow, wow. O, świetnie, jeszcze się spierdol na dół. Rendezvous with Merit. Dobra, okej, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Był to może trochę krótszy niż pozostałe, ale i tak teraz będzie stream. Tak więc do zobaczenia w następnych odcinkach i bye bye.